O tatuażu maoryskim albo polinezyjskim biały człowiek się zetknął po raz pierwszy pod koniec XVIII wieku podczas wyprawy Cooka dookoła świata. Ci podróżnicy w swoich opisach zwrócili uwagę na to, że tubylcy się tatuują, tak? Że wśród tubylców występuje taki, no, tatuaż i że takim charakterystycznym motywem łączącym te wszystkie kultury wyspiarskie są spirale. Może Maorysi poprzez te spirale chcieli, może to nawiązywało do takiego właśnie tunelu czasoprzestrzeni.
Może właśnie wiedzieli więcej. Takie talizmany sobie robili.
Słuchajcie, jest bardzo ważna rzecz. W którą stronę oni to zakręcali?
No w prawo.
Na pewno w prawo, a nie w lewo?
Myślisz, że dlaczego korki się zakręca w prawo?
A nie w lewo.